Co tam było, Arciu? Dzieci się tam wykluwały? Pokaż. Faktycznie. Widzicie? Dwa babcia trochę oskubała, ale tutaj kluje się kolejny. Ten tutaj zaczął wykluwać się pierwszy, 19 dnia. Ten 20, ten 20 i teraz ten się kluje. Ten, co się kluje teraz, to jest Stasiu. Ten. Wiesz, Arciu? Jajka z kropką są po Stasiu i po tym drugim kogucie, a te z haczykami i z X-ami są pożyczone, <laughs> że tak powiem. <laughs> Jeszcze kot się przyłączył. Ares w szoku, tak, Arciu? Kot też w szoku? Nie, kot nie wie, o co chodzi. Widziałeś? Któryś piszczał. No nie mogę im pomóc bardziej wyjść, bo jeszcze za bardzo są ukrwione. Ares jak głową kręci. To nie ten Ares, to ten drugi piszczy. Chyba. Czy to ten? To ten? Zobacz, to ten. Małe ptaszki jak się wykluwają, to mają na dzióbku taki kolec, żeby móc przebić jajko. I później ten kolec im zanika. Widziałeś, jak piszczał? Arciu. Widziałeś? Zobacz. Kolejne dziecko będziesz miał? Dobra, bo już inkubator piszczy. Musimy zamknąć. No jeszcze trochę, Arciu, zanim się wyklują. Wiesz? One mają jeszcze trochę czasu. Jak się klują, to wilgotność musi być 70%. Podobno. Ten pierwszy, który zaczął się kluć, jak nie wyjdzie do wieczora, to mu chyba pomożemy, co, Arciu? Pomożemy mu, nie? To nie wiadomo, czy on wyjdzie. Arciu, ale to nie możesz tak cały dzień nad nimi siedzieć. Wiesz? Ja wiem, że one płaczą. Nie wciskaj guzików. <laughs> Nie wciskaj tam nic. Wiem, że one płaczą, że ty się przejmujesz, ale one muszą trochę popłakać. Wiesz? One zrobią dziurkę w jajku i wyjdą. Dobra, babcia właśnie zadzwoniła i powiedziała nam, że tam się kluje jeszcze jeden i faktycznie tutaj na tej czarnej kropce Stasiu się kluje i babcia mówi, że od wczoraj, że mamy mu trochę oskubać tą łupinkę. A że ja wczoraj nie zauważyłam. Zobaczcie, o tym mówię. I czuję, że tam puka w środku. No ale jak się nie przebił od wczoraj, no to mu pomożemy. O, puka teraz. Właśnie zaczął się kluć jeszcze jeden. Tutaj przy tym plastiku, gdzie haczyk. Temu na razie nic nie robimy, bo dopiero zaczął chyba. Albo go nie widziałam przed chwilą. Jakie zainteresowanie. Co, kot też odbiera poród? Kot. Kot asystent przy porodzie?
A kot wie, co robi? Kot, masz jakieś uprawnienia? Kotek, bo mi łupiny zwalisz. Kot, nie wolno wchodzić tam. Zejdź. Widzisz, Ares się słucha. Zamiast ciebie to Ares zszedł. Idź na dół. Zobaczcie, tak kot dostaje choroby sierocej. Zaczyna ssać nogę. Przez to, że kazałam jej zejść z blatu. Jak powie się coś, co ją urazi, to od razu ma chorobę sierocą. <laughs> To jest bardzo wrażliwy kotek i nie można takich rzeczy mówić. <laughs> Kotu coś nie wyszło. Wiecie, co jest najlepsze? Ten zaczął wykluwać się jako ostatni, a wyszedł jako pierwszy. Zobaczcie, jaki silny. Tylko odwróciłam jajko, bo się do góry nogami wykluwał. A jak go odwróciłam, to sam wyszedł. Ale śmiesznie. Zobaczcie. Tu się wykluwa, tu się wykluwa, tu, tu, tu. O, tamten też wychodzi. Jaki silny. Widziałeś, Ares? Ten chyba dostał motywację. Zobaczcie, jak jajko pękło. Bo one jak piszczą, to się motywują nawzajem. Widziałeś, Ares, co tu się zaczęło dziać? Jak nie wychodziły, to nie wychodziły, a teraz wszystkie naraz. Zobacz, jaki on silny. I co? Nóżkę wystawił. Zobaczcie, jaka wielka noga. Wyjdzie? Czy nie wyjdzie? No zobaczcie, jaki słodziak. <laughs> Wygląda, jakby był wkurzony. Wkurzony, bo dupka nie chce mu wyjść. O matko, widziałeś, Ares? Jaki waleczny kurczak? Ojejku. Co to za łysolek? Z tego jajka wyszedł, ale nie licz go. Zobacz, pierwszy był. Super, co? I co to jest? To nie Stasiu. To nie Stasiu, Ares. To kurczak z haczykiem. I co, zostawiamy go tu? Patrz, jeszcze tamtemu pomoże wyjść. Widzisz? On wyszedł pierwszy, żeby tamtemu pomóc. Może to są przyjaciele? Jakie ma oko. <laughs> Tak czuję, że ten wyjdzie jako drugi. Kot, uciekaj. O, wychodzi, wychodzi. Jak patrzy.
Ja nie mogę po prostu. Wszystkie zaczęły się wykluwać, a ten jak wyskoczył, tak wyskoczył od razu. Trzy już są na zewnątrz. Na razie nie chcę otwierać, żeby wilgotność i temperatura im nie spadły. Dopiero wieczorem otworzymy i zobaczymy, co tam się dzieje w środku. Na tą chwilę Aresowi się wykluło tyle dzieci. 11 chyba. Niektóre są jeszcze trochę posklejane. No i musimy je przenieść tutaj, do tych. Tylko że te tak walczą o przetrwanie, że ja nie wiem, czy one nic nie zrobią tym, bo to są dużo słabsze od nich. Ten wygląda jak te, co przyjechały. Babcia mówi, że to są te zwykłe brązowe kury, te takie rude, takie najzwyklejsze kury. I te, co babcia zamówiła, to podobno są same dziewczynki, bo babcia tak wybrała. A to nie wiadomo, co tutaj będzie. Niektóre jak wyglądają, jakie posklejane. Biedne. A któryś przed chwilą wyszedł. Nie wiem, który, ten chyba. Ten skwarek tutaj, co leży. No dosłownie przed chwilą wyszedł i mówię, dobra, to go wezmę. Niech leżą na razie na tym termoforze. I może takie w tym koszyku włożymy tutaj, do kartona. A jak termofor ostygnie, no to wtedy je puścimy, żeby sobie z tamtymi biegały. Dobra, jednak ten przed chwilą wyszedł. Tak wygląda 2 minuty po wyjściu z jajka kurczak. A ten wygląda, jakby był kogutem. Zobaczcie, jaki ma tutaj grzebień na dzióbku. Widzicie? Nawet z twarzy tak wygląda jak kogut. Chociaż w sumie ja chyba wezmę te trzy rude. Cztery, bo tego jaśniejszego też. Wsadzę je tutaj, bo one kolorystycznie są takie same. To nie powinny im nic zrobić. One są trochę silniejsze, a te słabsze niech się grzeją na termoforze. Mam wrażenie, że te rude kury mają naprawdę silne geny. Zobaczcie, one są takie puszyste, takie już sobie jedzą, już piją, a cała reszta leży posklejana. <laughs> Kolorystycznie nawet do Aresa podobne. Ares ma takie łapy. <laughs> A te kurczaki są takie. Ares, pożegnaj się z nimi, bo wtedy ich nie rozpoznamy. Wiesz? Nie rozpoznamy ich wtedy w tym tłumie. Ostatni raz je widzisz. <laughs> To są one. Tutaj są te, tu one, a tu cała reszta. I za chwilę jak się wmieszają w tamte... Nie no, ciutek mniejsze są. O, już się mieszają. Nie no, te rude sobie poradzą. To są takie dzikusy. Jeden złapał mnie za nitkę na rękawie i się uwiesił jak pitbull na mnie.
No, a te maluchy niech sobie tutaj leżą. Już ich nie rozpoznacie. Ja jestem tylko ciekawa, kto naprodukował tyle czarnych kur. No, dużo jest czarnych, Ares, nie? Aha, mieliśmy im pić dać. Dobra, te rude się napiją. A te byśmy musieli dzióbek im zamoczyć, nie? Ja zapomniałam, miałam tym rudym dać pić. No dobra, to my teraz czekamy na następne narodziny. Powinno być około 30 kurczaków, więc jeszcze 20. O ile się wszystkie wyklują. Co tam było, Arciu? Kolejna dzidzia się wykluła? Zobacz, jaka dzidzia. O matko, jaki skwarek. Widziałeś? A ile siły ma? Może od razu ją zaniesiemy tam, co? Do góry. Patrz, tu się rusza. No mówię ci. Widziałeś? Ten pewnie za chwilę też wyjdzie. Motywuj go. Krzycz dużo. Nie no, chwilę musi przeschnąć, dopiero potem go weźmiemy do góry. Nie przesadzajmy. Nie, Ares, patrz. Tutaj wyszedł z tej skorupki. Jak walczy. Co ty tak walczysz? Leż i schnij. Ten jak gada do niego. Chociaż w sumie on nie jest mokry. On jest zasuszony już. Chcesz iść do góry? Do reszty? Asystent położnictwa przyszedł. Kot, zejdź. Dobra, idzie do reszty, bo dużo krzyczy. Dużo siły ma. I za dużą rozróbę robi na dole. Czekaj, wsadzimy tu. Siup! Zobacz. Zobacz, jaki skwarek. A ten jak się czyści. Nie deptajcie go. On się dopiero urodził. Przed chwilą jednemu utknęła nóżka, bo tutaj są takie odstające części. I krzyczał, że mam go przyjść ratować. I ja słyszałam, jak on krzyczy i mu wyciągnęłam tą nóżkę. I tutaj teraz napchałam im papieru, żeby im się nic nie stało. Widziałaś, Arciu? No tam są dzieci i tu są dzieci, no. Ares zestresowany chodzi. Gdzie nie pójdzie, tam kury. W pokoju kury, w łazience kury. Na dole jak zejdzie, też kury się klują. Musicie sobie jakoś radzić, bo my z Aresem idziemy następne porody odbierać. Proszę nie zgnieść tego nowonarodzonego.
O matko, ile on ma kuleczek. Boziu, ile kuleczek ty masz. I co, wsadzamy je do tamtych? Boziu, tyle kuleczek. I co, teraz oszalałeś, tak? Że masz aż tyle dzieci? Arciu. Ares za nie mówił. Pokaż, jakie ty masz dzieci ładne. Zgadnijcie, kto zostanie Aresa przyjacielem. <laughs> No to masz dzieci małe. O matko, zestresował się. Ale naprawdę, wszystkie przyszły tutaj. A ten się cały czas do niego tuli. <laughs> Jaki posklejany jeszcze. Ile maluszków do mnie przyszły. Jeszcze ten do Aresa biega. No to prezentujemy Aresa dzieci po kolei. Jeden jest taki dwukolorowy. Ten jest taki jaśniutki. Dwie rude kuleczki. No i 5 czarnych kuleczek. <laughs> Jaki gang. A tutaj takie duże dzióbki. Takie, takie kochane, takie, takie. Takie, takie kochane dzióbki, tak. One są bardzo zmęczone. Wiesz co, Arciu? Ja myślę, że te twoje małe dzióbeczki wsadzimy już do tamtych, co? One już są takie dosyć ruchliwe. Ten jak na plecach leży. Ja go ciągle przekładam, bo on ciągle na plecy się przewraca. No dobra, to wkładamy je, nie? Ten jasny się pomyli z broilerami. Rude też się w tłumie wtopią. Tylko czarne będzie widać i tego dwukolorowego. Trochę mi smutno, że nie będą w pokoju siedzieć z nami. No ale nie możemy przesadzać. Ile można kur trzymać w pokoju. Już i tak mamy dwie. Widzisz, ale krzywdę im robią. Już go dziobie. Tego czarnego. No nie róbcie im. Ej no. Biją się. Ej, ej, ej. Oddajcie go. Musieliśmy wyciągnąć te ciemne, bo by im krzywdę zrobiły. Już nie nazwę ich słowem na R, ale wiecie, o co chodzi. <laughs> I co teraz, Ares? Co? Co z tymi ciemnymi? W koszyku będą siedziały? Muszą podrosnąć trochę, żeby miały siłę się bronić, nie? No, biją go. Ej no. On jest rudy tak jak wy.
Wtopiły się w tłum, nie wiem, które to były, ale widzę, że ten jest mniejszy i posklejany. Trochę go dziobią. Jednak te dwa rude też musieliśmy wziąć, bo przez to, że one są tu posklejane, to tamte im dziobały te sklejone miejsca. Się boję, że im krzywdę zrobią. Muszą przeschnąć i to musi im odpaść jednak. Musimy Ares powiedzieć babci, żeby za szybko ich nie przekładała, bo je zadziobią. Zobaczcie, jaka to jest hołota. Ale tamte naprawdę zniknęły, ja nie wiem, które to są. One były w miarę takie suche. No, jeszcze ile Ares? 20, nie? Się urodzi. No, tak myślę, że 20 może jeszcze się wykluć. Dobra, wiem, to był ten, bo ma głowę sklejoną. Zobaczcie, jak się umiejętnie w tłumie porusza. <laughs> No dobra, Arciu, na razie idziemy stąd, tak? Dajmy im spokój. Niech się przyzwyczają do nowej sytuacji. A my idziemy pilnować tych, co się klują. Ale zobaczcie, że ta lampa trochę za bardzo im grzeje, bo uciekają ze środka. Bardziej się trzymają po bokach. Czyli musi naprawdę im mocno grzać. Najbardziej czekamy, aż zaczną się kluć te jajka z X-em, bo to będą takie kury podobne do Danusi. Takie duże, będą miały dużo piór, na stópkach będą miały piórka. Tylko one są 2 dni młodsze niż reszta, więc może dzisiaj coś zacznie się kluć. Ilość kurczaczków troszeczkę nam się powiększyła i babcia mówi, żeby te czarne spróbować dać do tych, bo te to są takie kulturalne kury, a tamte rude mogłyby je zadziobać. Tylko te dwa rude damy tam, tylko jeszcze muszą wyschnąć. No a wtedy spróbujemy, żeby te mieszkały z tamtymi, ale musimy klatkę najpierw posprzątać. Jutro rano Wam powiemy, jak to wygląda, bo teraz jest ciemno, jest coraz gorsze światło i coraz mniej widać na tych nagraniach. Jednak dzieci przed spaniem dostały jeszcze miskę i lampkę. Nie mogą być u tamtych, a lampkę zabraliśmy tamtym. One już są na tyle duże, że muszą sobie dać radę bez lampki. Ona i tak im nie grzała. Ona była po prostu, żeby świecić i żeby ich oszukiwać.